Panowie, bo dzisiaj mamy akcję nie trzeźwy poniedziałek, tylko trzeźwy wtorek. Czy zechcieliby panowie dmuchnąć? Czy zechciałby pan dmuchnąć w profesjonalny alkomat? Jest pan w pracy. Chciałbym pana o to prosić. Prowadzimy akcję Trzeźwy Poranek, Trzeźwy Poniedziałek. Chciałem prosić panów o dmuchanie.
Na jakiej podstawie?
Na podstawie takiej, że chciałbym po prostu jako zwykły kierujący, jako panowie, że jesteście tutaj w pracy, przy pomocy urządzenia tutaj sprawdzającego przesiewowo trzeźwość, prosić panów o sprawdzenie, czy jesteście panowie trzeźwi dzisiaj.
No, mogę to zrobić na policji albo policjantów.
Nie, pan wezmie policję, to możemy.
Tak? A nie, panowie akurat nie chcecie tutaj ze mną tutaj współpracować. Dlaczego? Czyli ja mam teraz wzywać policję, ponieważ chciałbym tylko normalnie sprawdzić, czy panowie jesteście trzeźwi przesiewowym urządzeniem profesjonalnym, policyjnym, atestowanym. Jestem osobą przeszkoloną i nie chcecie panowie tutaj dmuchać. Ja policji nie będę wzywał, bo szkoda mi pieniędzy podatników, natomiast no, ocenić wzrokowo nie jestem w stanie, czy panowie jesteście trzeźwi, czy też nie. Dziękuję panom.
Proszę.
Proszę bardzo.
Panowie, bo dzisiaj mamy akcję nie trzeźwy poniedziałek, tylko trzeźwy wtorek. Czy zechcieliby panowie dmuchnąć? Czy zechciałby pan dmuchnąć w profesjonalny alkomat? Jest pan w pracy. Chciałbym pana o to prosić. Nie słyszę, czy mógłby pan otworzyć okno, szybę? Dzień dobry. Dzisiaj mamy akcję Trzeźwy Wtorek, nie Trzeźwy Poniedziałek. Chciałem prosić panów o przebadanie się alkomatem.
A ja nie muszę badać.
Ale tak po obywatelu, tak po prostu, normalnie.
Nie mam obowiązku.
O, kierujący, który jest zatrzymywany przez policję, też nie ma obowiązku, a dmucha. Policjant też nie ma uprawnienia do kontroli osoby, która nie popełniła wykroczenia. A ja chciałem tak po bożemu, po ludzku, po koleżeńsku. Panowie, z jednego miasta jesteśmy.
Ma pan podejrzenie, jeżeli jakiekolwiek, proszę bardzo, na policję.
Ale ja nie mam podejrzenia co do panów. Ja bym chciał tylko po prostu, żebyście panowie...
Pan nie przeszkadza nam w pracy. Dobrze?
A, rozumiem, dobrze, okej, nie będę przeszkadzał. To miłego. Trzeźwy wtorek zakończony niepowodzeniem. Czy pan komendant dzisiaj teraz jest na służbie?
Tak?
Jest pan komendant na służbie. To w takim razie mam prośbę do pana komendanta. Czy pan komendant podda się teraz badaniu na stężenie alkoholu w wydychanym powietrzu?
Oczywiście, że nie.
Dlaczego?
Dlatego, że ja mogę się poddać, proszę wezwać patrol policji, poddam się badaniu, natomiast pan nie ma takich uprawnień i biega pan już parę dni po gminie za strażnikami i chce pan zrobić coś bezprawnego.
Tak.
I to jest tylko tyle.
Proszę państwa, to nie jest bezprawnie. Od kiedy się Straż Miejska rozbija i stwarza zagrożenie pod wpływem alkoholu?
Nie ma pan szacunku nawet dla zmarłych.
Dla pijaków nie mam szacunku.
Był to nieszczęśliwy wypadek.
Dla pijaków nie mam. Nie mam. Prokuratura
Powiem tylko jedno. Niech pan dobrze słucha.
Tak.
Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. I to jest koniec.
Ja się nie śmieję.
Nie będę z panem dyskutował.
Panom badanie alkomatem przeszkadza w pracy. Tak naprawdę nic nie widzą, nic nie robią w tej chwili. Zliczają tylko pieniążki dla gminy i nic więcej. Nie chcą współpracować. Nie chcą się przebadać profesjonalnym, policyjnym alkomatem. Dlaczego kontrola trzeźwości Straży Miejskiej jest takim problemem?